Dzień dobry Państwu. Jak widzicie, wróciłem. O tym, gdzie byłem i co robiłem, choć to nie jest wielka tajemnica, opowiem w osobnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się kierunkiem kupiańskim na froncie. Najwięcej uwagi w tej chwili zbierają przede wszystkim Awdijewka i Krynki na lewym brzegu Dniepru. Bachmut i Kupiansk pozostają trochę bardziej w cieniu. Mam wrażenie, że Kupiansk najbardziej. Tymczasem piątego stycznia Instytut Badań nad Wojną, ten amerykański, poinformował nas, że rosyjskie siły mogą zintensyfikować wysiłki, by przechwycić Kupiansk w okręgu charkowskim w nadciągających tygodniach i że grupują tam siły, które wydają się mniej zużyte niż inne rosyjskie zgrupowania, które są odpowiedzialne za wysiłki na innych fragmentach wschodu Ukrainy. Czytamy tutaj także, i to też nie jest wielka tajemnica, choć I S W to dla nas podsumowała, że na tym kierunku walczą po stronie rosyjskiej przede wszystkim pierwsza pancerna armia gwardyjska i szósta armia ogólnowojskowa, ale są na tym terenie także obecne oddziały Sztorm Z i Sztorm V. Sztorm Z i Sztorm V to są oddziały więźniów, byłych więźniów zrekrutowanych przez Ministerstwo Obrony, czyli taki nowy Wagner. Po buncie Prigożyna powstały ministerialne odpowiedniki tamtych, tamtych oddziałów więźniów. Tu faktycznie, proszę Państwa, od dawna, od dość dawna słyszymy, że duże rosyjskie siły się zbierają, są tam obecne i dodatkowo, że często są to oddziały wysokiej jakości. Mam pewien problem przy tym konkretnym odcinku. Ludzie, których wspieramy, Pułk Kalinowskiego, znajduje się między innymi na tym fragmencie frontu i odgrywa ważną rolę. Swoją drogą oni odgrywają ważną rolę w obronie północnej części frontu, my odgrywamy ważną rolę w ich zaopatrzeniu. Ja nie lubię w ten sposób się jakoś tam za bardzo chwalić, ja przekazuję to, co oni powiedzieli. Wręcz tutaj padły liczbowe określenia, jak duża część zaopatrzenia pułku to jesteśmy my. To jest zaskakująco wysoka liczba. Ja oczywiście nie chcę jej podawać ze względu na to, żeby nie chlapnąć zbyt wiele. Natomiast możecie się poczuć, że na nich się trzyma obrona kupiańska, oni się trzymają w pewnym stopniu na nas i jesteśmy częścią tego wszystkiego. Czasem trudno nam to zrozumieć, siedząc tutaj w Polsce, gdzieś w mieszkaniach, choć część z was ogląda nie z Polski, Ciężko to zrozumieć, że my mamy bezpośredni wpływ na te wydarzenia, od tego, co my robimy, też coś zależy, ale no tak to wygląda. Mnie jest to ciężko mówić w ten sposób, bo sam sobie wydaje się jakoś tak no, brutalnie nieskromny, ale no tak to niestety wygląda. Wolałbym, żeby to się trzymało na kimś innym niż na nas, żeby były jakieś tutaj bardziej poważne instytucje, na których by się to wszystko mogło trzymać, ale no my musimy faktycznie um, uświadomić sobie swoją rolę. Tak czy inaczej mam pewien problem z tym, żeby nie powiedzieć wam zbyt wiele, bo trochę się dowiedziałem po drodze przez ostatnie miesiące i próbuję przekazać to, co mogę, nie przekazując zbyt wiele. Tak czy inaczej, faktycznie ta wysoka jakość sił, które znajdują się na Kupiansku po stronie rosyjskiej, to jest coś, co mogę ze swojej strony potwierdzić. Mógłbym tu podać konkretne przykłady, no ale nie chcę powiedzieć zbyt wiele. Co oczywiście też nie odnieście wrażenia, że to jest jakiś monolit po albo jednej, albo po drugiej stronie. To nigdy tak nie wygląda. To, że na danym odcinku znajduje się jakaś część jednostek wysokiej jakości, dobrze zaopatrzonych, dobrze wyszkolonych i tak dalej, to zazwyczaj oznacza, że jest to wyższy procent w tej mieszance niż gdzie indziej. Praktycznie żaden odcinek frontu nigdy nie składa się na tej konkretnej wojnie wyłącznie z jednostek dobrze wyszkolonych, dowodzonych, zaopatrzonych. Po prostu tutaj jest ich trochę więcej niż gdzie indziej. To faktycznie jest zauważalne przez żołnierzy, którzy walczą po stronie ukraińskiej. To, co pisze Instytut Badań nad Wojną, zaczyna się już wylewać w innych kierunkach, pojawiać się w innych mediach, także te same przesłanki, które zauważył Instytut Badań, zauważają także inni komentatorzy, tutaj ukraiński komentator, którego też dość często czytuję, pan Maszawiec, pisze, że Rosja przerzuca wojska na kierunek charkowski pod Kupiansk. I tego typu komunikatów ostatnio jest dość wiele. To się zaczęło nawet w mediach ukraińskich wylewać w postaci artykułów, newsów, ostrzeżeń, że Rosjanie mogą szykować nowy atak na Charków. Tu sam Maszawiec przyznawał, że wizja ataku na Charków jest w tej chwili, jak on to ujął, nawet nieśmieszna, ponieważ Charków jest miastem na około milion mieszkańców. Jeśli Rosjanie chcieliby faktycznie zająć to miasto, potrzebowaliby gigantycznego zgrupowania wojsk, ogromnej ilości ciężarówek, artylerii, czołgów i tak dalej. To jest zadanie w tej chwili ponad ich siły. Na razie mowa jest o samym Kupiansku. Dlaczego o tym mówię, proszę Państwa? Dlatego, że w polskich mediach prawdopodobnie albo już się pojawiły, albo zaraz się pojawią takie alarmistyczne artykuły. Rosjanie zaraz zaatakują Charków.
To z jednej strony, proszę Państwa, jest z mojej, z mojej strony intencja, by was uspokoić, tak? Sytuacja nie wygląda aż tak źle, żadnej wielkiej ofensywy na Charków Rosjanie nie szykują i nie musicie się obawiać, że tam gdzieś Putin ma w kieszeni zapasowe czterysta tysięcy żołnierzy, które on zaraz wyciągnie i jak Jokera w partii kart zagra i zaatakuje Charków. Z drugiej strony chciałbym przypomnieć, że szczególnie uspokojeni być nie możemy. Oczywiście wojna przebiega w tej chwili w taki sposób, że jakieś gwałtowne zwroty akcji są mało możliwe, ale tak jak mówiłem przed chwilą, nasze działania też mogą wiele zmienić. My powinniśmy zachować spokój, ale nie dać się uśpić. To jest bardzo istotne. Warto przy tym przypomnieć także, że właśnie akurat z jakiegoś powodu te regiony Kupianska już od wielu miesięcy stały się takim miejscem, które przyciąga uwagę, jeśli chodzi o gromadzenie rosyjskich sił. Tam się nie dzieje aż tak wiele, ale sugerowane jest cały czas od dłuższego czasu, że już, już za chwilę się tam coś strasznego wydarzy. Tutaj na przykład mamy z siedemnastego lipca dziennik Gazeta Prawna, polskie media. Rosjanie zgromadzili sto tysięcy żołnierzy na kierunku kupiańskim i rozpoczęli tam ofensywę. Tu warto dodać, że faktycznie ofensywa na kierunku kupiańskim zaczęła się jeszcze latem. Jeszcze w czasie, kiedy trwało ukraińskie uderzenie na południu, Rosjanie w ramach przeciwwagi rozpoczęli atak na północy. I to było także obecne w mediach jeszcze wcześniej. Tu mamy jeszcze dziewięć miesięcy temu, czyli gdzieś w pierwszej połowie zeszłego roku. A dzisiaj mamy dziewiątego stycznia, więc to można jakoś łatwo obliczyć, ale niekoniecznie będziemy się tym teraz zajmować. Także widzicie Radio Wnet, znowu polskie media. Rosjanie gromadzą spore siły w okolicach Kupianska i szykują zmasowany atak blisko Charkowa. Faktycznie, proszę Państwa, to, co jest tutaj interesujące z punktu widzenia geografii, w tej chwili mamy mapę, ale może otworzę ją tutaj. Kupiansk, jak widzicie, znajduje się w tym miejscu i jak także widzicie, to jest niedaleko od nie tylko linii frontu, ale ta linia frontu po stronie rosyjskiej jest bardzo niedaleko od, mm, od po prostu, jak to się mówi, terenu, legalnego terenu Federacji Rosyjskiej. Tu jest bardzo ważny punkt przeładunkowy, znany nam praktycznie od początku wojny, Walujki w okręgu bielgorodzkim. Bielgorod jest kawałek dalej, bardziej na północ od Charkowa, tutaj jesteśmy dalej na wschodzie. Tak czy inaczej, w tym konkretnym punkcie frontu Rosjanie mają stosunkowo łatwą logistykę. Tutaj prowadzi droga z tych wspomnianych Walujek, prosto jedzie na miejscowość Dworiczna i te walki trwają właśnie parę kilometrów od tej drogi w kierunku na Syńkiwkę, tutaj dalej na Kysliwkę. Mamy kilka tutaj miejscowości, na Petropawliwkę próbują nacierać Rosjanie po to, żeby dotrzeć do drogi prowadzącej na Kupiansk i tamtędy się rzekomo przedzierać dalej w stronę Charkowa. Więc pod tym względem faktycznie Rosjanom jest stosunkowo łatwo akurat w tym miejscu gromadzić duże siły, które później łatwo jest zauważać, zauważać przy użyciu dronów, satelit i tak dalej i ogłaszać w mediach, że oto na tym kierunku konkretnie Rosjanie te siły zgromadzili. Istnieje możliwość, choć tutaj są to moje domysły, że te siły tędy wchodzą na tereny okupowane, a później przemieszczają się dalej wzdłuż linii frontu aż do Bachmutu i być, być może jeszcze dalej, że po prostu jest to swojego rodzaju brama wjazdowa na tereny, jak to oni określają, tereny specjalnej wojennej operacji dla Rosjan i stąd duża liczba żołnierzy na tym konkretnym kierunku. Bo choć ataki są długotrwałe i intensywne na tym kierunku, nie widzimy, żeby tutaj Rosjanie prowadzili jakiegoś rodzaju zmasowane ataki odpowiadające skalą doniesieniom o zgrupowaniu wojsk w rozmiarach stu tysięcy żołnierzy. Tego nie widzimy. Za to widzimy operacje odpowiadające mniej więcej temu, co było widać w Bachmucie, w Awdijewce. Bardzo często posługujemy się tutaj bezdusznymi liczbami i mówimy na przykład odbyło się dziesięć ataków na kierunku kupiańskim, albo ataki na Kupiansk odbywają się cały czas. Tutaj mamy przykładowy materiał właśnie z kierunku kupiańskiego. Zauważcie parę szczegółów. Po pierwsze, pierwszy pojazd jedzie, to widać póki co tak sobie, później będzie to widać lepiej. Widać tutaj ma trał przeciwminowy. On jedzie, zanim jadą kolejne pojazdy po jego śladach. Widzimy, że wyjeżdżają z lasu na otwartą przestrzeń i widzimy także, że nie jest to pierwszy podobny atak w tym konkretnym miejscu. Tu stoi pięć już przynajmniej uszkodzonych, jeśli nie zniszczonych, prawdopodobnie rosyjskich pojazdów. To jest rosyjski szturm. Te pojazdy wyglądają tak, jakby także nadciągały z tamtego lasu. Tutaj lepiej widać było. Cofnijmy sobie, ja to zastopuję.
Zobaczcie, on tu faktycznie, ten czołg ma instalację z przodu, prawdopodobnie właśnie taki trał przeciwminowy i po jego śladach w pewnym odstępie jadą kolejne pojazdy. Tu widzimy, że on oczywiście eksplodował i bardzo możliwe, że to była eksplozja właśnie miny. Problem z trałami przeciwminowymi jest taki, że one mogą wytrzymać określoną liczbę eksplozji takich min i później mogą się pojawiać w tej konstrukcji pewnego rodzaju luki. A to znaczy, że już nie całą szerokość tego trału, nie na całej szerokości skuteczność jest taka sama. Ja się jeszcze tutaj podniosę, zobaczcie, że tutaj w rogu ekranu jest jeszcze jeden zniszczony pojazd pancerny, co także pokazuje nam, że intensywność działań bojowych na tym konkretnym kierunku jest dość wysoka. Widzieliśmy tam pociski jak lecą, a tu ewakuuje się załoga. Pozostałe rosyjskie pojazdy dojechały do tego czołgu i zaczęły się wycofywać. Na montażu coś tutaj przeskoczyło i nie widzieliśmy, co dokładnie trafiło ten czwarty w kolumnie pojazd, ale on się już dymi. Czy on trochę zjechał na bok i wybuchł na minie, czy tam coś przyleciało. Tak jak mówię, no przegapiliśmy, ale tu coś leci w drugi pojazd w kolumnie, w tej części widocznej kolumny przylatuje prawdopodobnie dron F P V. Widzieliśmy, jak tutaj się rozbiegają żołnierze, tu ich się rozbiega jeszcze więcej. Czołg oczywiście się próbuje wycofać, on wyjeżdża. To jest ogromny problem dla rosyjskiej broni pancernej. Czołgi T siedemdziesiąt dwa i pochodne, w tym T dziewięćdziesiąt, mają problem z prędkością biegu wstecznego. On nie może szybko się wycofywać. I dlatego musiał się tutaj obrócić, ryzykując, że wjedzie na minę, wystawiając się tyłem do przeciwnika i jak widzimy, doszło do jego zniszczenia, eksploduje amunicja, obok przejeżdża kolejny pojazd pancerny, odsuwa się od tego eksplodującego czołgu, wyjeżdża poza, poza to oczyszczone od min przejście, dużo ryzykuje, ale no ktoś postanowił, że no w tej sytuacji ryzyko może być albo ogromne, albo potężne i niestety dla niego nie udało mu się. Mniej więcej tak wyglądają ataki na, na kierunku kupiańskim. Tutaj nie wiem, czy dość cofnąłem. Zwróćcie uwagę, jest taki moment, w, hmm, chyba wcześniej, jest taki moment, o tutaj prawdopodobnie jest to przylot pocisku, mm, pocisku kasetowego. Wcześniej piechota tutaj wyskakiwała z tych pojazdów, oni się ukrywają po krzakach, więc użycie broni kasetowej na taką odsłoniętą piechotę wydaje się jak najbardziej zasadne. A tutaj widzimy tą grupę, tą kolumnę, która w tym ataku została zniszczona. Tu po lewej prawdopodobnie ten pierwszy czołg z trałem przeciwminowym, tu ta wcześniejsza grupa. Więc jeśli mm, chcecie sobie wyobrazić, jak to wygląda, to z tego, co jest mi wiadomym, tego rodzaju ataki, choć ten był akurat dość duży, często to jest tylko i wyłącznie piechota, tego rodzaju rosyjskie próby natarcia odbywają się cały czas. Jeszcze raz, zazwyczaj mniejsze, jednak cały czas. Moździerze na tym kierunku atakują praktycznie, czy atakują tych nacierających, czyli te moździerze się de facto bronią, ale ostrzeliwują nacierających dwadzieścia cztery godziny na dobę. A co oczywiście oznacza ogromne zużycie amunicji dla jednej strony, ale także ogromne straty dla drugiej strony. Jak wielkie są straty, um, straty w ludziach po stronie rosyjskiej na kierunku kupiańskim, tego nie wiemy. Natomiast z tego, co jest mi wiadomym, są one naprawdę zauważalne dla strony rosyjskiej. Zresztą Instytut Badań nad Wojną sugeruje, że Rosjanie nie są w stanie gromadzić tam sił, a tylko je uzupełniać. Zresztą możemy zobaczyć, że tak naprawdę ta mm, linia frontu w tym miejscu się nie rusza praktycznie. Oczywiście możecie to prześledzić w moich starszych przeglądach, ale tutaj walki o Syńkiwkę trwają przynajmniej od lata tego roku, przepraszam, poprzedniego już roku. Na początku stycznia zawsze jest z tym, z tym problem. Na początku mm, tego roku jesteśmy, więc w lecie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, poprzedniego roku zaczęły się intensywne walki o Syńkiwkę, natomiast pomiędzy początkiem zeszłego roku i latem zeszłego roku także tamte walki trwały. Ja miałem niedawno taki odcinek, w którym liczyłem, ile Rosjanie musieliby poświęcić ludzi, żeby zająć tam pół Ukrainy, całą Ukrainę. Pojawiły się na przykład komentarze, że przecież ja to liczę na podstawie Awdijewki, a przecież to jest twierdza, tam Rosjanie na pewno tracą więcej ludzi niż na innych kierunkach. Z jednej strony jest to jak najbardziej rozsądny argument, z drugiej strony wyobraźcie sobie, że spróbowalibyśmy policzyć tego typu rzeczy na przykładzie frontu właśnie kupiańskiego, gdzie Rosjanie tracą żołnierzy, tracą ich wielu, natomiast nie zdobywają terenu w ogóle. Jeśli popatrzymy na to w ten sposób, jeśli właśnie w ten sposób będzie wyglądała ich dalsza walka o zajęcie tego, co chcą zająć, no to te straty będą jeszcze większe niż tam liczyliśmy na przykładzie Awdijewki. Pojawiają się przy tym, proszę Państwa, sugestie ze strony na przykład rosyjskich użytkowników Twittera, że jeśli uda się zająć Kupiansk, to tam już droga na Charków jest otwarta i swobodna, że tam jest płasko, pusto i w ogóle to będzie bezproblemowe. No, proszę Państwa, nie do końca. Oczywiście zajrzymy sobie na mapę topograficzną. Ja się przesunę w taki kąt, żeby nie zasłaniać. Kupiansk widzicie dokładnie w tym miejscu, poniżej jest Kupiansk wuzlowy, czyli taki węzłowy. Zaraz przejdziemy do tych węzłów, bo to jest wielki węzeł o wielkim znaczeniu, węzeł kolejowy. Natomiast tu widzimy, że Kupiansk znajduje się, podobnie jak Bachmut, przy rzece. Przy rzece, przy rzece Oskol. Tutaj jeśli sobie popatrzymy, znajdziemy ten Kupiansk tutaj. To ta rzeka przebiega, ona się tak rozlewa w tych miejscach i płynie tam aż dalej, wpada do, do Dońca Siewierskiego, ale to jest długa przeszkoda wodna, która blokuje Rosjan praktycznie na całym kierunku frontu. Więc, więc Kupiansk znajduje się w tej dolinie, przy czym jak widzicie po stronie wschodniej, po stronie rosyjskiej wybrzeże jest znacznie bardziej płaskie, a po stronie ukraińskiej w tej chwili oczywiście front nie przebiega wzdłuż linii rzeki, tylko kawałek dalej na wschód, ale po stronie ukraińskiej rzeki Oskol widzimy tutaj od razu zaczynają się wzgórza, co oznacza, że Rosjanie nie tylko, jeśli w ogóle uda im się dotrzeć do samego Kupianska i do rzeki, nie tylko będą musieli forsować samą rzekę, ale jeszcze dodatkowo będą musieli radzić sobie z tymi wzgórzami. I obrońcy będą patrzeć na to forsowanie rzeki z pewnej wysokości. Oczywiście w tej chwili w epoce dronów to jest nie aż tak ważne jak kiedyś, ale wciąż istotne i wciąż to daje przewagę. Niemałą, dodajmy. Nawet jeśli jesteś operatorem drona i jesteś trzydzieści czterdzieści metrów wyżej niż operator drona z drugiej strony, wciąż jesteś w wygranej pozycji. Więc tutaj, jeśli Rosjanom faktycznie uda się nawet dojść do Kupianska i zająć Kupiansk na brzegu wschodnim, nie jestem pewien, czy to jest lewy czy prawy brzeg, raczej jestem pewien, że Oskol płynie z północy na południe, więc chodzi o brzeg lewy, ale nie mam pewności, więc powiedzmy o nim wschodni. Nawet jeśli oni tam dadzą radę dotrzeć, to operacja przekroczenia rzeki będzie ich kosztowała kolejne poważne straty, a dalej pomiędzy Kupianskiem i Charkowem mamy właśnie dużo wzgórz, poprzecinanych także kolejnymi rzekami, więc powstają tutaj kolejne linie, naturalne linie obrony dla sił ukraińskich. Jeśli w ogóle dojdzie do przełamania tego frontu, to prawdopodobnie zatrzyma się on w miejscu, gdzie w tej chwili Ukraińcy budują linię umocnień. W tej chwili trwa taka bardzo intensywna, kompleksowa budowa linii umocnień na tyłach frontu i przy północnych granicach, więc wydaje się, że w tej chwili wizja tego, by Rosjanie mogli zaatakować Charków z tej strony faktycznie jest daleka od rzeczywistości, chociaż koszt obrony Syńkiwki w tej chwili jest potężny. Przede wszystkim w wymiarze materialnym i w wymiarze ludzkiego życia. Ludzie, którzy tam siedzą przy minus dwudziestopęciostopniowym mrozie, przy dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu centymetrach śniegu, to są ludzie, którym chciałoby się przybić piątkę i powiedzieć dziękuję, ale zamiast tego po prostu dostarczamy im rzeczy i myślę, że to jest nawet ważniejsze. Teraz też transport właśnie przecież do nich poszedł. Jeszcze tutaj mówiłem o tym, że tam jest Kupiansk węzłowy i mówiłem, że opowiemy o tych węzłach. Tu widzimy mapę kolejową Ukrainy. Charków, tu zjechałem niżej. Tutaj mamy Makijewkę i Donieck, więc to są nasze punkty orientacyjne, żebyście się w tej mapie nie zgubili. I Kupiansk jest dokładnie tutaj, gdzie jest ta, to ogromne skrzyżowanie. Jak widzicie, skrzyżowanie posiada dwie nitki kolejowe prowadzące na północ w stronę Rosji, dwie nitki prowadzące na południe, południowy wschód, w tym do Siewierodoniecka, Lisiczańska i dalej tędy się da dostać właśnie do Makijewki, do Ługańska, do Doniecka i ma także linie kolejowe w stronę Charkowa. Po tym jak wyzwolono Kupiansk, tam zaczęły faktycznie przyjeżdżać pociągi, z, między innymi z pomocą humanitarną, z ludźmi, wywozić ludzi, przywozić ludzi, więc z tego co wiemy, rok temu ta linia kolejowa była jeszcze sprawna, więc Kupiansk jeszcze przed jego wyzwoleniem był bardzo ważnym, ważną bazą logistyczną dla Rosjan i jeśli oni to miasto, miasteczko w zasadzie, byliby w stanie odzyskać, To prawdopodobnie znowu taką rolę, taka rola zostanie mu oddana i będzie to bardzo mocno Rosjanom pomagało na północnej stronie frontu, więc obrona Kupiańska jest bardzo ważna. Jeszcze na koniec ciekawostka, kiedy rozmawialiśmy o tym właśnie, co tam się dzieje w Kupiańsku, no ja tam byłem, więc gdzieś tam rozmawiamy i się mnie pyta jeden z żołnierzy, a czy byłem w Muzeum Nieba w Kupiańsku? A ja się pytam, co to jest Muzeum Nieba, bo <laughs> nie, no, nie byliśmy tam zwiedzać, nie odwiedzaliśmy muzeów, tylko po prostu rozdaliśmy ludziom jedzenie i pojechaliśmy dalej. A on mi mówi, że tam jest takie muzeum, jakieś pewnie regionalne, które zostało trafione i została z tego muzeum jedna ściana z drzwiami i tabliczką. Na tabliczce jest oczywiście napisane, że to jest muzeum i się podchodzi do muzeum, otwiera drzwi i za tymi drzwiami jest widać tylko niebo przez te drzwi. Więc nazwali to Muzeum Nieba, co jest smutne i zabawne jednocześnie. Jeszcze raz, szczególnie w tym odcinku, chciałbym podziękować wszyscy, którzy razem ze mną pomagają. Po raz kolejny chcę podkreślić, że wy jesteście w tym tak samo ważni jak ja. Każdy z was jest tak samo ważny jak ja. Wszyscy robimy to razem, wspólnie i tylko dlatego to działa. Dziękuję pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.